Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj przygotujemy przepyszną babkę adwokatową. Zbliżają się święta Wielkiej Nocy wielkimi krokami, więc chcę Wam zaproponować tę oto babkę. Jest wyśmienita, wilgotna, przepyszna w smaku, znika szybko ze stołu. Tę babkę możecie naturalnie wykorzystać przez cały rok. Nie musi ona tylko i wyłącznie być przepisana świętom Wielkiej Nocy. Robi się wystarczająco szybko, więc cóż, nie pozostaje nam nic innego, jak zaczynamy! Do przygotowania babki z adwokatem będziemy potrzebować jajka, cukier, woda, cukier waniliowy, masło, olej, proszek do pieczenia, mąka oraz adwokat. Ja mam tu już przygotowany garnek i do tego garnka będziemy wkładać jedną kostkę masła. To wszystko będziemy podgrzewać na ogniu i gotować przez co najmniej dziesięć minut, aby to zgęstniało. Tak, kostkę masła, olej. Do tego wlewamy wodę, dwie łyżki, szklankę cukru i torebkę cukru waniliowego. I teraz odmierzymy adwokat łyżką. Będziemy potrzebować dziesięć łyżek adwokatu. I tą zawartość garnka wstawiamy teraz na grzanie i rozpuszczamy i będziemy gotować dziesięć minut. Tak, garneczek mam już wstawiony i czekamy, aż nam się teraz wszystkie składniki rozpuszczą. Już nam się ładnie rozpuszcza. I po rozpuszczeniu całego masła będziemy jeszcze gotować na wolnym ogniu, ciągle mieszając, tak przez około dziesięć minut, aż będziemy czuć, że to jest takiej trochę konsystencji sosu.
Pachnie wyśmienicie. Tak prezentuje się już gotowa masa. Po dziesięciu minutach wolnego gotowania wyłączamy grzanie. Teraz odlejemy tak troszkę więcej niż pół szklaneczki. Tyle mniej więcej odlewamy i odstawiamy do wystudzenia. Resztę masy wylewamy do innego naczynia i czekamy, aż troszkę przestygnie. Wtedy będziemy łączyć resztę składników. Ale masa musi ostygnąć, ponieważ będziemy dodawać żółtka. I jeżeli do takiej gorącej masy będziemy dodawać, to nam się zetną i zrobi się jajecznica, a tego byśmy nie chcieli. Oddzielamy żółtka od białka. Do ostudzonej masy dodajemy teraz dwie szklanki i jedną czwartą mąki. Przesiewamy do tej masy ostudzonej. Dodajemy do całości jeszcze dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Przesiewamy. Dodajemy żółtka i mieszamy wstępnie. No, ciasto mamy wymieszane. I teraz tak, tutaj mam pozostałe białka. Wsypujemy szczyptę soli i ubijamy na sztywno.
Białka mamy już ubite. W międzyczasie nagrzewamy piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni. Białka teraz część przełożymy do masy i delikatnie będziemy wtłaczać. I resztę. Ja mam tu taką formę silikonową do babki. Wy natomiast możecie użyć zwykłej formy, tylko uprzednio musicie ją wysmarować i wysypać bułką tartą. Ja natomiast tej silikonowej już nie muszę wysypywać. Się świetnie sprawdza do takich babek. I wylewamy delikatnie w koło, równo rozprowadzając ciasto. No, w ten sposób równo rozprowadzić. I teraz wstawiamy do piekarnika nagrzanego na sto osiemdziesiąt stopni. Będziemy piekli mniej więcej sześćdziesiąt do siedemdziesięciu minut. Musimy naturalnie sprawdzić, czy patyczkiem, czy ciasto jest dobre, nie jest surowe. Wystawiamy i po upieczeniu wrócimy ponownie. Jak słyszycie, piekarnik już jest gotowy. Wstawiam od razu do piekarnika. Babka już nam się upiekła. I teraz przełożę ją na kratkę. W ten sposób.
Delikatnie i ściągamy delikatnie. Może tak ręcznie. O. Tak się prezentuje. Tutaj mamy już przygotowany ten ostudzony, tą ostudzoną masę adwokatową i teraz na tą gorącą babkę będziemy polewać tą masą. To jest taka glazura. Ładnie calutką babkę musimy pokryć tą masą. Robimy ją na ciepłej babce, ponieważ ona się rozpuszcza lekko. Inaczej po, by nam się tak ciągła i to by nie równo wyszło. Przepyszna jest ta babka, polecam Wam serdecznie. Wspaniale nadaje się na zbliżające święta wielkanocne. Jest wilgotna w środku i smakuje wyśmienicie z delikatną nutką adwokatu. Tak w koło ładnie ją smarujemy. A więc tak prezentuje się skończona babka adwokatowa. Teraz czekam, aż ładnie glazura zastygnie, zwiąże się troszkę, ostudzi. Proponuję ją jeść na drugi dzień, wtedy jest wyśmienita. Możecie ją dekorować jajeczkami cukrowymi lub czekoladowymi, ale także gałązkami zielonymi. Możecie w środek udekorować gałązkami zielonymi, bukszpanem. E, świetnie pasuje to, czy kwiatkami, forsycją. E, świetnie pasuje to na święta wielkanocne. W tym celu jest także ta babka pieczona, bo zawsze musi się znaleźć na stole wielkanocnym baba. Tak głosi nasza tradycja polska, więc polecam Wam serdecznie mój przepis na babę wielkanocną w wersji z adwokatem. Wyśmienita, jeżeli ją spróbujecie, zostawcie komentarz na dole, czy Wam smakowało. Ja z tego miejsca życzę Wam smacznego oraz zdrowych, spokojnych wielkanocnych świąt i spędzonych je w gronie rodzinnym. Po ten i więcej przepisów zapraszam na mój kanał. Subskrybujcie, lajkujcie i kosztujcie tych przepisów, bo są tego warte. Do zobaczenia w następnych filmikach. Pa!